Pokój i dobro. Dzisiaj mamy Ewangelię o talentach. Jak ją słyszę, to kojarzy mi się taki mniej więcej obraz, że przychodzi sobie do studia telewizyjnego jakiś facet, staje przed jurorami, publicznością, staje na jednej nodze, wyciąga piłeczki, zaczyna nimi żonglować, równocześnie kręci hula hop na biodrach, śpiewa przy tym arię Mozarta, a drugą nogą sobie akompaniuje na fortepianie. Ewidentnie ma talent. Jakby dosłownie zrozumieć tę dzisiejszą Ewangelię, to taki utalentowany człowiek, który ma nie tylko jeden talent, ale pewnie z pięć albo i dziesięć i ewidentnie te talenty pomnożył, no to poszedłby do nieba. Zapewne nie o to chodzi, bo nie tylko zwycięzcy wszelkiego rodzaju konkursów a la Mam talent znajdą się w niebie. I gdyby dosłownie to rozumieć, to pewnie ta Ewangelia stałaby się dla nas jakimś takim zwolnieniem z obowiązku dążenia do świętości, bo powiedzielibyśmy, no dobra, ktoś tam ma talenty, a ja mam tych talentów mało, więc nie można ode mnie zbyt wiele wymagać. Naturalnie, kiedy Jezus w tej Ewangelii mówi o talentach, w ogóle nie chodzi mu o, o jakieś nadzwyczajne uzdolnienia związane czy to z grą na skrzypcach, czy robieniem jakichś innych wspaniałych rzeczy. Talent był jednostką rozliczeniową, monetarną w tamtym czasie i równał się olbrzymiej sumie pieniędzy, bo talent to w przybliżeniu trzydzieści cztery i pół kilograma cennego kruszcu, czy to złota, czy srebra. A więc kwota przeolbrzymia, przekraczająca wyobraźnię słuchaczy Jezusa. I ten talent ma rzecz jasna znaczenie symboliczne. On w jakiś sposób symbolizuje to, co otrzymujemy od Boga, nasze życie, fakt, że jesteśmy osobą, że możemy wchodzić w relacje. Ale tutaj rodzi się drugi problem ze zrozumieniem tej Ewangelii, bo tak rozumiejąc tę Ewangelię, możemy w niej odczytać zaproszenie do samorealizacji. Że ta Ewangelia jest o tym, że ja mam pomnażać swoje dary, talenty, tak? Mam jakby zrealizować to, co otrzymałem, to swoje życie. Mam dążyć do rozwoju. Dzisiaj to jest w ogóle bardzo modne hasło, bardzo jest takie chwytliwe. Mamy modę na coaching, mamy modę na to, żeby rozwijać się na różnych płaszczyznach naszego życia. Samo w sobie nie jest to złe, ale jest niebezpieczne. Bo może się okazać, że celem naszego życia stanie się właśnie samorealizacja i stanie się jakaś doskonałość, którą sami sobie definiujemy, że będziemy żyć po to, żeby stać się najlepszymi psychoterapeutami na świecie, będziemy żyć po to, aby stać się najwybitniejszymi kucharzami albo najbardziej retorycznie rozwiniętymi i utalentowanymi kaznodziejami.
A to nie w tym rzecz. Jest bardzo niebezpieczne, kiedy my definiujemy cel naszego życia jako doskonałość. Bo celem naszego życia tak naprawdę nie jest doskonałość. Celem naszego życia jest miłość, a to jest coś bardzo, bardzo różnego. I ta pułapka samorozwoju, samorealizacji, ona też nas dotyka na poziomie duchowym, bo możemy postrzegać naszą religijność przez taki pryzmat, że oto ja mam stać się doskonały. I czasami spotykam się z takimi osobami, które mówią, że no już są bliskie takiej doskonałości, bo właściwie to już im zostało tylko kilka małych grzechów do wyeliminowania ze swojego życia. No właściwie gdyby nie te jeszcze parę drobiazgów, to oni już byliby doskonali. I myślę sobie z przerażeniem, i co wtedy? Jeżeli ty, kobieto czy mężczyzno, osiągniesz taki pułap doskonałości, że już nie będziesz kompletnie wiedział, z czego się spowiadać, to po co ci będzie Pan Bóg? I po co będzie ci drugi człowiek? Po co ci będzie w ogóle ktokolwiek, jak będziesz taką doskonałą, zamkniętą w sobie monadą, która wszystko ma? To jest olbrzymie niebezpieczeństwo. Człowiek, który postrzega swoje życie jako dążenie do samorealizacji, do samodoskonałości, jest podobny do człowieka, który jakby budował sobie pałac, ale nie dostrzegał, że ten pałac jest w gruncie rzeczy jego mauzoleum. Tak, buduje sobie pewną taką złotą komnatę, nie widząc, że w gruncie rzeczy jest to sarkofag. I ten pomnik własnej doskonałości, który sobie stawia, jest de facto pomnikiem nagrobnym. Taki człowiek w tej swojej doskonałości tak naprawdę sam siebie grzebie, zakopuje siebie w ziemi, jak ten sługa, który otrzymał jeden talent. Bo tak rozumiana samorealizacja, taka doskonałość jest tak naprawdę śmiercią, bo prowadzi nas do tego, że przestajemy kochać. A w tej Ewangelii chodzi o coś zupełnie, zupełnie innego. Pewnym kluczem do odczytania treści tej Ewangelii jest to, co mówi Pan do sługi w dwudziestym siódmym wersecie. Bo mówi do złego sługi: powinieneś oddać swoje pieniądze bankierom. To jest dziwna zachęta jak na Ewangelię. Ewangelię, która przeważnie mówi nam o ubóstwie, która nam mówi o tym, żeby dawać, a tutaj nagle mamy hasło, że trzeba oddać pieniądze bankierom, trzeba wejść w taką mentalność kapitalisty, pomnażania pieniędzy, jakichś może inwestycji. O co w tym chodzi? Otóż trzeba zrozumieć, kogo na myśli ma ta Ewangelia, kiedy jest mowa o bankierach. Bankier to jest człowiek, który zajmuje się pożyczaniem pieniędzy, najprościej rzecz ujmując, w dwie strony. To znaczy Bankier pożycza ode mnie pieniądze w postaci jakiegoś depozytu, obiecuje mi za to zwrot większej kwoty, tak zwane oprocentowanie depozytu, i te pieniądze, które ode mnie pożyczył, pożycza innym ludziom, którzy ich potrzebują, oczywiście od nich oczekując większego procentu niż ten, który ofiaruje mi. To jest duże uproszczenie, ale generalnie bycie bankierem to jest zajmowanie się pożyczaniem pieniędzy w dwie strony, w taki sposób, żeby samemu na tym zyskać. Kto jest wobec tego tym bankierem, któremu mamy oddać te pieniądze? Z pomocą nam przychodzi Księga Przysłów, która w dziewiętnastym rozdziale zawiera takie bardzo ciekawe przysłowie, bo mówi ona tak. Pożycza samemu Panu, kto dla biednych życzliwy. Za dobrodziejstwo on mu nagrodzi. Jeżeli dajesz ubogiemu, to jakbyś pożyczał samemu Panu Bogu. To, co dałeś ubogiemu, staje się długiem Boga wobec ciebie. Innymi słowy, tym bankierem, o którym mówi nam dzisiaj Ewangelia, jest sam Pan Bóg. Ale jego, można powiedzieć, takimi agencjami, tak, agencjami bankowymi, które gdzieś tam są w tym świecie, są ubodzy. Ubodzy, którzy są obok nas. Celem naszego życia jest takie pomnożenie talentu, którym jest to życie, żeby właśnie ten talent oddać ubogim, oddać tym, którzy są potrzebujący. Zobaczcie, zarówno ten sługa, który miał pięć talentów, jak i ten, który miał dwa talenty, zanim zyskali kolejne pięć czy kolejne dwa, to najpierw się ich pozbyli. Oni najpierw poszli i puścili je w obrót. To nie jest Ewangelia o tym, żeby zachować swoje życie. To jest Ewangelia o tym, żeby to swoje życie tracić dla innych, czyli wchodzić w relację miłości. I to jest bardzo konkretne wyzwanie. Bo przez tę Ewangelię Jezus ci mówi, zobacz, jesteś obdarowany, masz dużo, dużo otrzymałeś, jesteś osobą, która może i potrafi kochać. Oddaj swoją miłość temu, kto jej potrzebuje. I nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o ubogich w sensie materialnym, choć o nich też i na pewno nie wolno nam o nich zapominać. Ale przede wszystkim zobacz człowieka potrzebującego obok siebie. To może być członek twojej rodziny, który potrzebuje twojego wybaczenia. To może być ktoś, kto jest w twoim otoczeniu, kolega ze studiów, z pracy, kto jest ogólnomęczący, kto no, męczy wszystkich swoim gadaniem, ale on też bardzo potrzebuje tego, żeby ktoś go wysłuchał. I może właśnie to jest sposób na pomnożenie twoich talentów. Weź po prostu usiądź i posłuchaj tego męczącego człowieka. Strać swój czas, strać to, co otrzymałeś dla tego człowieka. To, co ty jemu dajesz, staje się długiem Boga wobec ciebie. I Pan Bóg ci to zwróci. Zwróci ci to powielokroć.
Bo ten, kto ma, temu będzie jeszcze dodane. Natomiast jeżeli pozostawisz swoje talenty, swoją miłość tylko dla siebie, to one zgniją w tobie, pogrzebiesz je w tej pułapce samodoskonałości. Dlatego, bracia i siostry, odczytajmy wezwanie tej Ewangelii jako wezwanie do tego, żebyśmy dzielili się miłością, dzielili się sobą. Nie mamy dawać naszych rzeczy, mamy dawać siebie w pierwszym rzędzie. I nie musimy szukać tych ludzi daleko, oni są obok nas. Papież Franciszek ustanowił tę niedzielę Dniem Ubogich. I może to jest jeszcze szczególniejsza zachęta dla nas, żeby dzisiaj, konkretnie dzisiaj, pójść i dać coś z siebie potrzebującemu. Pożyczyć Panu Bogu, dać to Jemu w ten depozyt. A On jest bankierem, który nie oszukuje, On jest bankierem, który daje dobry procent i na pewno nam to zwróci powielokroć.